Siemaneczko wszystkim. Dzisiaj wybrałem się na małą rzeczkę, bardzo zarośniętą. Obfituje w klenie, ale tutaj dostać jego, złapać to jest tragedia na chwilę obecną, bo jest masa, masa zarośli, roślinności w ogóle. Widać, że ta rzeka żyje, tylko podejść ryby będzie bardzo ciężko. Będę dzisiaj łowił na wędkę Dragon Slow Flure, wyrzut 0,5 do 8 gram, długość 2,90, akcja pełna parabola, żyłeczka Dragon HM 18, nie za gruba według mnie, kołowroteczek 4000, HSX 405 Helios. No cóż, z przynęt 2,5 cm, waga 3 gramy, 3,5. Agresywna praca w nurcie. Można je ustawić, będą ładnie pracowały. To będzie akurat do obławiania głębszego, do obławiania powierzchniowego, smużenia, chrabąszcze, żywica, handmade mojego autorstwa. Wędeczkę, jak mówiłem, Dragon Slow 0,5 do 0,8 gram wyrzut, kołowroteczek, tak jak widać, Helios HXX 40, szybki, bardzo szybki nawój. Mimo to, że kleń lubi wolne prowadzenie, ale rzeka mnie do tego zmusiła, żeby szybko z przynętą uciec z czepów i rybę wytargać. Także idziemy na miejsce.
Czyżby bolo? Oho, ho. Bolo. Piękny bolo. O proszę. O. Honor uratowany.